Witam serdecznie na moim kanale, tutaj Nieuczesana. Dzisiaj już trzeci raz będziemy robić ban unban na moim kanale. Wyjątkowy dzisiaj, ponieważ dzisiaj zaprojektowała nam nasza grafik, nasza pani grafik, bingo, bingo, które będzie ma się skreślać. Już przechodzimy do tutaj banowania. Jak to się robiło, czat? Jak to się robiło? Też mam komputer Omen i bardzo polecam, serdecznie polecamy, czat. Mam laptopa, mam wiele laptopów Omena i bardzo również polecam. Widzę mordeczka moja. A potem się chyba tak podekscytował, że aż chciał wyruchać. Także ja rozumiem, że gust laptopowy, komputerowy też może jakoś tam, no troszkę się rzucać w oko, jakby bardzo doceniam, nie? Ale nie piszę takich rzeczy, dobrze? Proszę, daj mi unbana, będę grzeczny, przysięgam. No dobra, jako że tutaj Omen, jestem pewna, że Omen by HP, jak widać tutaj Omen skład, tutaj kolega jest z naszego <laughs> z komputera do ruchania, krótka droga, czat, przez komputer do serca, nie? <laughs> Dobra, anulowana. Dobrze, za to, że... Kurczę, nie mogę ży używać. Lubisz Omen, to masz drugą szansę, ale nie pisz już tak, please. Kreśl ruchanie? Ruchanie, mój Boże, już z takiej wysokiej nuty zaczynamy ruchanie, rzeczywiście, trzeba, dobra, ruchanie, pierwsze bingo, cyk, cyk. Siema, ja mam 14, to było ile lat, nie? Ci, co <laughs> ponad 20 lat, to są 100. <laughs> Czat, czat, uwaga, kolejny bingo! Ctrl C, Ctrl V. Czy to gdzieś było... No chyba ja bym to zaznaczyła, że to jest S-word, no. Ci, co mają ponad 20 lat, czat. Dobra, czat, czy uważacie, że ma... O. <laughs> Ja myślałam, no dobra, że siema, 14-latek, więc może coś tam, nie? <laughs> Pis was. <laughs> Odrzuć. No to trudno. <laughs> Może jak 20 lat dobijesz. <laughs> Przez ciebie przegrałem, Kamil +1. Kamila? Przez ciebie przegrałem NNN. O nie, to jest No Nut November, tak? Zdążyłem to, że wygram, dzięki. Dlatego kobiety nie powinny jeździć autem i tak robisz cosplay <laughs> dziwki na Twitch. Przepraszam, to konto mojego starszego kuzyna. Ja mam 14 już lat, ale on ma 20 i on ogląda Xayoo. Xayoo w ogóle, jak on napisał Xayoo. Nie wiem, jak to się pisze, ale bardzo ciebie lubię. Czad, no cóż, no, czyli co mamy? Starszy kuzyn. Nie kolega, starszy kuzyn. Czad, czy tutaj się nie zgadza? Kot na klawiaturze już nie będę... Kuzyn, jest kuzyn! Mamy kuzyna, czat! Mamy kuzyna, widzowie, dobra, ale lecimy szybko. Lecimy elegancko, cyk, kuzyn od razu. Znaczy tutaj, znaczy wiem, że to jest jakiś kolej taki bardzo hehe, seks 69, hehehe, ruchanie. Ja bym zostawiła go na banie, bo ostatnio za dużo unbanowałam, wiecie? Co uważacie? Ban, siema, ruro, siema, ban, ban, ban. Dobra, dobra, odrzuć. No, tak dziwnie se piszesz, także lepiej drugie konto zrób, mordziaty. Nie no, widzowie, co to jest jakaś perełka. Może test leginsów, Fortnite albo <laughs> test leginsów, czat. Mamy w bingo.
Czas mamy w bingo mniej niż 13 lat. I myślę, że to się podlicza akurat. Fortnite test leginsów. Rekin od tyłu. Haha, rekin od tyłu. Hehe, hehe. Dekin Trozyn jak się ma. Ale fik, fik, fik. Span pokczem dys spam. Siema Puszczalska, siema Puszczalska. Witam, bardzo przepraszam za moją wypowiedź. Niestety jestem młody i popełniam błędy. Bardzo przepraszam zaraz z rodzinką. Czy jestem młody i popełniam błędy liczy się jako mniej niż 13 lat? Ja go odrzucam, ponieważ nie lubię one spamerów. To są nudziarze, nie? Także tutaj nie spamujcie solo. Odrzuć. Dziwnie piszesz i one man spam, a tego nie lubię, więc lepiej nie spamuj innym, bo zaśmiecasz czat. Poka cyca. O, suwek! Ale że suwek tak ozwadowo, to takie o! <laughs> O, szefu się martwi. Przepraszam za napisanie poka cyca. Po prostu kolega jest idiotą. Kolega, kolega alert, kolega alert. Mamy czat, mamy czat. Kolega jest idiotą i teraz nie mogę pisać się odblokowanie, bo się popłaczę. Ojeju, anuluj bana. Dobra, dobra. Bana od szefa, do stosu, od słówka, pan słówka dostałeś. Także możesz być zaszczycony. I no, nie pisz już tak. Pozdrawiam. Uśmiechnięta buźka. Co tu robi łysy? Czemu nosi okulary, kiedy jest w domu? Ograny, siema tutek. Ty, ale tutek sub, tutek S? O, widać, że subskrybentutka, ale dojce. Dobra, czat, wiecie co? To jest Assi, czat, mamy Assi. Okej, i teraz Assi. Mamy tu już I am reformed, won't send any more of cycki na czacie, <laughs> please unban ziombel. <laughs> Won't send any more of cycki. Dobra, czat, mnie przekonało. Intercontinental, czat, nie? Intercontinental Bayer, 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 Bayer. TikTok, poka cyce, poka dojce, mogę moda, <laughs> poka cycuch. Czemu nie dostał moda, czat? Widać, że ma powołanie, prawda? Poka cyce, poka dojce, mogę moda. <laughs> Mod him. <laughs> Mod him on ogarnia, tak. Przepraszam, brat mi do komputa usiał, debil. Jest brat, jest brat, kolejny brat. Okej, mamy braciaka. Walek zbanował, żeby nie tego, żeby, no, żeby nie mieć konkurencji, dokładnie. Ty, +1, czat. Ale czy chcemy wierzyć, czat, że i w tym kwietniu, i teraz mu brat na kompa wchodził? No, odrzuć. Kumplu, pilnuj kompa albo brata. Sajo, kocham cię, masz chłopaka, go szachy. Mi się podoba, serduszko, schudłaś, schudłaś, ceplenisz, XD, piękny uśmiech, piękny potrójnie.
Serduszka, daj ktoś suba, halo, daj suba, skip i zdd. <laughs> Doszło do nieporozumienia. Ostatnie wiadomości były kierowane do persony widniejącej na udostępnionej stronie i były skierowane w twoją stronę. Zdaję sobie sprawę z mojego błędu i mojego zachowania, nie podlega, nie wiem już co sam piszę. Unban please. <gasps> Czat, mamy tego! Nie do ciebie, mamy nie do ciebie. Kolejna rzecz. Elegancko. Bardzo ładnie pisał, pytał się, czy schudłam. No, myślę, że tutaj ja bym to zaakceptowała. To było w ogóle rok temu. Dobra, ja bym to anuluję. Okej. Okej. Rozumiem zaistniałą sytuację. Mam nadzieję, że się nie powtórzy. Okej. Nieuczesaną. Przepraszam, byłem pijany i pod wpływem emocji. Pijany! Pijany! Mamy pijany! Jestem pijany! Ho, ho! Dobra, czat. Jest! Mamy bingo! Pod wpływem emocji napisałem to na czacie, sorry, nie będę. Jeszcze sobie w banicji posiedzisz. Tak, dzisiaj czas mam. Dzisiaj jestem twarda, okej? Dzisiaj się nie daję tak, o. Dzisiaj nie mam. Moje serce zostało teraz jest z lodu, okej? Jakie poprzednie rzeczy. O Jezu, ty, Arknunek! Arknunek! O nie, czat! On ma mnie nawet na awatarze, czat, widzicie? On ma nawet mnie na awatarze. 99 wiadomości. On to, wiem! Z nim była taka historia. On mi napisał kiedyś stare wiadomości, czat, stare wiadomości, że ale totalnie wdupisz grę, coś w tym stylu, że jesteś beznadziejna, intujesz? Ja powiedziałam, intuję? Dobra. Jeśli zintuję teraz gierkę, to dostaniesz VIP-a. Ale jeśli nie zintuję, to przyznasz, że miałeś rację, że oceniasz mnie już po pozorach tutaj. No i zintowałam i dostał VIP-a, <laughs> czat, także to była historia. Ale potem on tutaj dużo właśnie pisał, to więc on jednak jest osobą, by powiedziała, że raczej z tego, co tak czytałam go, to jest dosyć młodą osobą. Więc widziałam właśnie tutaj, widzicie, jak tutaj młode osoby zazwyczaj właśnie spamują, troszkę ich jakieś emocje, no, ponoszą. I patrzcie, jakby tutaj, no, on próbował jakoś pomagać, tam a propos Minecrafta i tak dalej, coś tam pomagał, nie? I no, widziałam, że się trochę przywiązał do streama, ale ja będę mu drugą szansę, bo on naprawdę ponad 1000 wiadomości napisanych. Widać, że się przywiązał. Hejka, masz wadę wymowy? Nie, żebym się przewalał, ale poćwicz dykcję, Karolino. Ja na bombie dam obserwację, tylko że napisała jedną wiadomość. Im częściej tutaj wchodzę, więcej cysków pokazujesz? Co? Gdzie? Lubisz kutasowe rzeczy? Kokosowe. <laughs> No to niezłe przejęzyczenie, czat. <laughs> Może zwalić konia, może zrobić mi loda solo albo z koleżanką bez różnicy. O jest. O! Byłem kustu, ale jestem zresocjalizowany. Ogólnie bardzo przepraszam Karolinę i całą moderację za swoje zachowanie. <laughs> Szczerze.
<laughs> Ja bym tutaj czat unbanowałby mnie teraz. <laughs> Wieki temu, czat, to było 2 lata temu też, no. 2019, dobra. Daję unbana, bo dawno i mnie rozśmieszyło. <laughs> Lubisz kutasowe rzeczy. <laughs> O, Franio, widzowie! <laughs> Mamy to, mamy widzowie Frania. Pa, <laughs> superloka. Paja ekstra klasa. Stary zdjęć zrobił, jak srałeś przez dziurkę od klucza. Boże, kto tak mówi? Srałeś przez dziurkę od klucza. Ej, znacie mnie? Są dziś pani nudesy? Czy mogę sobie do pani zwalić? Proszę, ale poprosił czat. Dobry chłopak, dobry chłopak, gentleman praktycznie, nie? No prawie gentleman. Wyjąłem penisa, pokaż język. To nie to. <laughs> Daję to na miniaturkę, czat. <laughs> Wyjąłem penisa, pokaż język. Niepocieszające zachowanie z mojej strony. Ponad 2 lata temu już przecież taki nie jestem, przepraszam, czat. No niepocieszające. 2 lata temu, to prawda, 2 lata temu. Myślę, że tutaj Franio, sławny streamer, czat. Może jakiś kolabo <laughs> wyjąć penis, pokaż język. Kto tak pisze? To czemu tak piszesz, Franio? Czemu tak piszesz? Mi Delord pisał, pokażę wam, jak to wyglądało z mojej strony. Paweł Szabla, siema Karolina, mam pytanie. Jest taki ziomek Franio, streamer IRL i dostałem screena, jak pisze do ciebie rzeczy typu pokaż język, etc. Zweryfikowałabyś, czy to prawda? <laughs> Zweryfikowałabyś, czy to prawda, czy fake? Sek, i tak myślę, tak, o co chodzi? Tak, no okej, sprawdzę, nie? Sek, no i nie wiedziałam, czy na Instagramie w ogóle. Bo jeśli prawda, to muszę z nim porozmawiać na temat zachowania typu krewetka. Nie na Twitchu, nick Franio, tak <laughs> patrzę, czat. No i jest takie coś, i jest takie coś, no. <laughs> Są dziś pani nudesy, czy mogę sobie do pani zwalić? <laughs> Także tego. 2 lata temu nie miał partnera i z kolegami wszedł XDBK. No to nie jest ten Franio, pozdrów tam kolegę. Dzięki Karolina ludzie, to także taka ciekawostka, właśnie taka ciekawostka. Wódz napisał, wstawił się za Franiem, prawda? Tutaj czat. Franio powiedział, że dawno temu z kolegami. Myślę, że Franio zasługuje na drugą szansę, czat, prawda? Anul i Bana. Słyszałam, że kurczę, wymówka pijanych kolegów. <laughs> Co prawda o 15. <laughs> Daję drugą szansę, bo sam wódz się wstawił. Także pozdro i miłego dnia. Dobra, widzowie, unban dla Franio, Polis, unban dla Franio. <laughs> Elegancko. Odblokowanie. O. Czy byłaś moją dziewczyną? Nieuczesaną czat. Czy to jest w przeciągu miesiąca? Czy to się liczy jako bipolar? Przepraszam, moje czyny, ale zostałem zmuszony do wyzywania pieniędzy, już nigdy taka nie będzie miała miejsca. Bipolar chyba, nie? To jest bipolar. Bym powiedziała, to jest bipolar. Od siema, chcesz moją dziewczyną do kurczę nieuczesaną, bipolar się zgadza. Za to ty możesz szukać nowej streamerki. <laughs> Haha, dobra, to dawno powiedziałam, co? <laughs> I git. Zrobiliśmy bingo. Jak tutaj widać, zrobiliśmy tutaj na Unban Requestie bingo stary, znaczy tutaj stary jest środkowy, jest z pustym polem, oczywiście okazało się bingo. <laughs> Mamy bingo z ban, unban, więc dla widzacza tutaj będzie fikołek, okej, nie robię tego na co dzień, także sorry, jeśli zrobię coś dla <laughs> No boję się trochę. Nie róbmy z tego wielkiej rzeczy, okej? Trzeba nie robić z tego wielkiej rzeczy, dobra? Ciekawe, czy doniczka się wywali. Nie wywali się! Znaczy chyba, dobra, co czekajcie. Tada! Trzeba miałam czwórkę z WF-u, okej? Okej, więc był fikołek za bingo, także dzięki wam za oglądanie. Jeśli wam się podobał taki odcinek, to podajcie znać w komentarzu, zostawcie lajka, subskrypcję i dzwonek, jeśli wam się podobało. I pamiętajcie o podawaniu swoich pomysłów na kolejne odcinki, także czytam wszystkie komentarze i odpowiadam na nie, także dzięki wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach.